Ja nie wiem, czy ja się witałem, czy nie, ale przywitam się w takim razie jeszcze raz. Wracamy ze śniadania. Eee, a śniadanie jak wyglądało, pokażemy wam teraz. A tam się działo, o ludzie! Dzisiaj śniadanie pokażemy wam z osoby, z pierwszej osoby. Czyli ja patrzę, jak Ola sobie robi śniadanie.
Chcesz tosta?
Eee, nie, bo jeszcze nie wiem, co będzie dalej.
Chicken sausage, bacon sausage, chicken bacon.
No to otwieraj. Dobra, yy, bo się zanudzicie. Są kiełbaski, ale ciężko się otwiera. Tu są fasolka, french toasty. No tu jest jajo, ziemniaczki, yy, makaronik, dal curry i fish curry. To jest to, co my wzięliśmy. Kiełbaski, ziemniaki, Ola french toasty, ziemniaki. Ale emocje na śniadaniu, słuchajcie. Tam y, za tą ladą stoi talerz z jajkami. O, tutaj go widać. Słuchajcie, przyleciała wielka kruko, sroko, gawron. Myślałem w ogóle, że to sztuczne jest. Usiadło na barierce. Przyleciała znowu, usiadła tam na tym, na... Yy, zaraz ten, na... Kurde, na dachu. Gdzie siedzi, rozgląda się. Patrz, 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 patrz. Patrz, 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 skubaną. <laughs> Kumacie to? Gwizdnęło jajo i poleciało. Poza ziemniakami ciężko tutaj o warzywa na śniadaniu. Cóż, no lecimy z tym dniem. Ha, mamy pawia po drodze. Widzicie pawia? Wolno latającego.
ඇයි මං දාලා නැත්තේ?
Sytuacja na chwilę obecną wygląda tak, że e, sorry, że się trzęsie, ale jedziemy taką oto drogą. Taką.
Ooh, not sure if we can make it through.
No, we go from the other side.
Okej, właśnie się dowiedzieliśmy, że cofamy, bo się nie da tędy przejechać. Bo jest dziursko takie, że hu, hu. Oni chyba też raczej nie dadzą rady. Chociaż może.
Let them try.
යන්න බෑ. පත්ත වලක් තියෙනවා.
Ale zobaczymy.
ඔව් මං දන්නවා වාට යන්න පුළුවන්ද කියලා මට නම් යන්න බෑ.
Czy to ten drobny deszczyk dzisiaj w nocy tak wszystko wywalił? No niemożliwe raczej.
ඈ? නෑ නෑ එන පත වලක් තියෙනවා මේක හැරවු යන්න. දාන්න බෑ මට.
Oni próbują. No dobra, wygląda na to, że próbujemy też, bo tamci przejechali. Już wam pokazuję. Good for the vlog.
No i teraz spektakularny okrzyk radości wszyscy. Yeah!
Yeah. <laughs>
Mówię, emocje dzisiaj od samego rana, że ho, ho, najpierw krukowrony, dalej emocje będą jeszcze większe, bo uwaga, jedziemy pod górę, żeby wejść na górę, żeby zobaczyć świątynię na jeszcze większej górze.
Mhm.
Tutaj są kompleksy świątyń różnych, tak?
Mhm.
Dobrze mówię? Sorry, trzęsie trochę, no bo droga jest taka, a nie inna. Więc nic nie poradzę. No dobra, to powiem wam, póki jeszcze jestem w stanie cokolwiek powiedzieć, że wchodzimy na tą górę, żeby zobaczyć tą drugą górę, na której jest świątynia. Na górze. Ocy jak na grzybach. Pokazuję wam tak na szybko freski we świątyni. Ale pewnie coś więcej na temat tych fresków opowie wam ta pani, co tam teraz między tymi filarami się tam przemyka. To ona jest ta mądra. Tu jest leżący Budda. Tam wyszłam?
Źle.
O Jezus, nienawidzę schodów. Ola wam w tym momencie opowiada o tej skale. Także to już czwartek na kanale. Pierdykane schódki. Patrzcie, dobrze tutaj wymurowali tą chatkę. Bo normalnie, jakby nie ta chatka, to jakby ta skała pierdykła. Całą tą drogę prowadzą takie lampki. I wyobraźcie sobie, jak tutaj byłoby romantycznie. Jutro, czternastego lutego, na randce ze swoją walentynką. Nie wiem. Jest już cholernie wysoko, już cholernie spocony. Brak mi tlenu. Nie mam tlenu w udach. Także gruby tyłek się mści. No ale co, spróbujemy. Jesteśmy na górze. Chyba. Tak wygląda Ola prawie na górze.
Prawie jesteś no.
Jest okej. Jak słyszeliście, prawie jesteśmy. To co, selfiaczek z Buddą. On se tu leży, odpoczywamy, musimy się wspinać. Jest ciekawie. Nie są to proste przejścia. A tam idzie kobieta z dzieckiem w nosidełku.
Troszkę ukryjcie, bo
Po prostu kosmos. Dobra, ja chyba chowam aparat. No dobra, ale przyznajcie, że widoczek jest zarąbisty. Niestety odrobinę mgliście, ale to też dodaje swojego klimatu. Co oni mają z tymi Z tymi świątyniami na górach po prostu. Nie kumam tego. To znaczy kumam, no kwestia, że ciężej najechać, łatwiej bronić i tak dalej. No, zdecydowanie ciężej najechać, najść też ciężej. No dobra. To jest tu, gdzie, to jest prawie tu, gdzie zaczynaliśmy. Ale teraz dopiero zauważyłem, gdzie tą skałę na początku podpierają takie patyczki, prawie jak na Szczelińcu w Polsce, nie? Ale to powiem wam szczerze, że jeżeli chodzi o oglądanie buddyjskich świątyń, o całe kompleksy świątyń, o miejsca, w których one się znajdują, no tu jest pięknie, ale szczerze mówiąc, jeżeli chodzi o właśnie świątynię, o taką przyjemność zwiedzania, no chyba że ktoś uwielbia łazić po górach, no to spoko, nie? No tutaj są naprawdę dosyć duże stromizny, żeby w ogóle dojść na tamtą górę, którą widzieliście z góry, no to są ściany praktycznie pionowe, więc tam zdecydowanie ciężko jest. No ja bym tam nie wlazł, Ola przypuszczam też nie. Natomiast wracając do tematu, sorry, ale jestem zmęczony i mi trochę myśli odjeżdżają. Nie w tą stronę. O, biegnie psiur fajny. Fajny psiurek biegnie. Te psiury są bardzo, bardzo przyjazne, już wam pokazuję. Nie sobie zbiega. No też jak po drabinie prawie. No, więc wracając do tematu świątyń, dużo jakby wygodniej, przyjemniej można pozwiedzać i dużo więcej naraz zobaczyć świątyń właśnie w Angkor Wat. Są niesamowite. No żałuję, że nie nagrywaliśmy wtedy filmów jeszcze na YouTube'a, jak byliśmy w, właśnie w Kambodży i w Tajlandii. Ale jest rewelacja. Może wrzucę wam po prostu na przykład kilka zdjęć e, z tych świątyń, jak tam byliśmy. To też mi przypomina e, Kambodżę i świątynie kambodżańskie. Tam jest mnóstwo w lasach takich pozostałości poświątynnych. A tutaj panowie, żeby wszystkim turystom było łatwiej, układają kosteczkę brukową. Ciekawe, czy tamte stopnie, które widzieliście wcześniej, też ułożą na samą górę z kostki brukowej. <laughs> Nie sądzę. No wygląda to wszystko bardzo urokliwie, zdecydowanie. Oh. Cieszę się, że już zlazłem. A teraz najchętniej to wykąpałbym się w tej bali. Nie wiem, czy w ogóle mogę dotykać tej wody. Mogłoby się okazać, że jest jakaś święta albo coś. No jak widać wszędzie, modernizacja pełną gębą. Tutaj kierowca tuktuka czeka na swoich turystów, żeby zawieźć ich z powrotem do hotelu, tudzież gdzie indziej. Cześć, kiciur.
Takiemu to dobrze, nie? O, to jest ta górka. To jest ta górka tutaj. Tylko od drugiej strony się wchodzi. I następny jegomość, co ma wywalone we wszystko. I na wszystko. To żabo ludzie albo, nie wiem, napiszcie, co wam to przypomina. <laughs> Jakieś stwory. No tutaj cała infrastruktura. Dookoła parking. Jak widzicie, trochę busików. No ale tutaj cały czas coś, zobaczcie, remontują. Cały czas coś się, coś się dzieje. Nie próżnują, dostosowują do ruchu turystycznego. Ale tak wracając do tych psów i kotów sobie tutaj odpoczywających, se muszą myśleć, nie? Te głupie ludzie płacą za te bilety po to, żeby wleźć tam na górę, zmęczyć się, zobaczyć jeden widok, potem jeszcze wydać pieniądze albo na proszek i na wodę, albo nawet na pralnię, bo to przecież to wszystko do wyrzęcia jest, jak się stamtąd schodzi. Potem siada człowiek do tego samochodu, śmierdzi po prostu jak, jak nie przymierzając, nie powiem co. Jeszcze żeby to było za darmo, albo żeby mu za to płacili, nie? A tu nie, na własne życzenie wydaje pieniądze, poci się, męczy się i co z tego ma? <laughs> Wy to możecie zobaczyć. Ja se to potem obejrzę za wiele, wiele lat i będziemy wspominać z Olą, jak się bardzo wspólnie, miło pociliśmy. <laughs> Żebyście widzieli, oparłem się o samochód, nie? To jakby, to jest dosłownie oparłem się dwiema rękoma, żeby się podeprzeć, coś nagrać. No to taka właśnie jest wilgotność i tak po prostu się leje. Nie wiem, czy z, człowie- z człowieka, ze mnie na pewno. No, tak właśnie chciałem się oprzeć. I tak wam jeszcze dograć moją gadającą gębę, że to właśnie tak jest, nie? Że jesteście na jakimś wyjeździe, zmęczeni już jak sto pięćdziesiąt i się zastanawiacie, po co wy to robicie, że już macie dość po prostu, bo gorąco, bo duszno, bo nie ma się, bo nie ma czym oddychać, bo wilgotność jest na poziomie, nie wiem, osiemdziesiąt procent. Eee, wdychacie po prostu płynne powietrze, wodę z powietrza i tak dalej, ale potem wracacie do domu, mija tydzień i się znowu pojawiają te owsiki, które powodują, że zaczynacie planować kolejny wyjazd i jedyne, o czym myślicie, to to, to żeby, żeby znowu gdzieś pojechać, żeby znowu się zmęczyć, żeby znowu mieć co wspominać, żeby mieć kolejne bodźce i adrenalinę i, i, i w ogóle, no, no tak jest z jeżdżeniem, tak jest z podróżami. Kończę, jedziemy dalej. Ale zobaczcie, jak bardzo malownicza i śliczna jest tutaj droga e, od tej góry. Kurde, jak mi się wszystko trzęsie. Odbija się wszystko w tym. O, teraz troszkę lepiej. W przedniej szybie. Ła.
Podparłem się właśnie o swój plecak i czuję, jak bardzo go spociłem.
<laughs> No jest ładnie. Znaczy ta droga jest piękna. To jest droga, która prowadzi od tej góry. Mam nadzieję, że dobrze wymawiałam jej nazwę. Teraz nie powtórzę, bo się wstydzę, bo on tutaj koło się nas siedzi, nasz przewodnik, i będzie wiedział, że ja to źle wymawiam. Ale spróbuję, poproszę Olka, żeby tutaj napisał poprawnie.
Tak, to jest ta góra, na którą nie właziliśmy. No bo tam to już są praktycznie pionowe ściany do wspinaczki. Ale tą górę mogliście zobaczyć z góry tamtej góry. <laughs> A tu macie słonia i kapliczkę. I tam w tle jeszcze górę. A tu są krupówki. No jest góra, to są i krupówki, nie? Zobaczcie, o tym właśnie mówiłem, że tutaj wszystko jest zatopione po prostu w zieleni. To jest, jakby wycinają tyle, ile muszą wyciąć, a potem nawet jeżeli wytną troszeczkę za dużo, to to mega, mega szybko odrasta i po prostu jest... No, no za tymi drzewami dosłownie są domki, nie? I wśród tych drzew. A tu jest... What is this? This is a prison or something?
Oh, this is Air Force Base.
A, Air Force Base, okej.
Air Force.
You can see runway.
Mhm.
Okej, no to to jest wojskowa baza lotnicza. Dlatego ten drut kolczasty, nie więzienie, tak jak <laughs> zapytałem. I tu są krowy, bawoły, okej.
No i, a i to jest ten, zobacz, dla samolotów start, pas startowy.
Aha, to jest pas startowy. I kosiarki, które koszą pas, kas, pas startowy. Teraz idziemy na masaż ajurwedyjski, to znaczy Ola idzie. Ja nie idę, bo u mnie jak się dowiadują, ile jest metrażu do masowania, to chcą trzy razy tyle, nie?
We use the one and half warm oil per person. Put in the oil and then oil little by little, oil down your head.
Mhm.
And the other oil for the head massage. This oil.
Ola się aktualnie masuje, zajmie jej to, wow, circa about półtorej godziny. E, niezły biznesik w sumie. osiemdziesiąt dolków za masaż, półtorej godziny. Otoczenie jest całkiem spoko, to jest poczekalnia, że tak powiem, także też fajnie, wszystko jest w takiej dżungli. Ale tak sobie teraz myślę, że jak nie, że jak nie wróci piętnaście lat młodsza, to osiem dych utopione, nie? Wszystko dzieje się w takiej w sumie niewielkiej chatynce. Jak widzicie, po ilości butów przerób mają całkiem niezły. O, to tu się dzieje wszystko. To jest oczywiście ołtarzyk.
W każdym takim miejscu są ołtarzyki, przed każdym praktycznie domem też są ołtarzyki. W sumie jakby się tak zastanowić, że za osiemdziesiąt dolków yy, możecie poznać w półtorej godziny swoją żonę, której nigdy nie znaliście, bo będzie piętnaście lat młodsza. To z tej perspektywy się może nawet opłaca. W oczekiwaniu na Olę dostałem herbatkę. Jakąś ziołową. Nie piję z cukrem i powiedzieć muszę, że bez cukru to ona trochę smakuje jak woda po czymś. Buty znikają, a sandałki Oli dalej stoją.
Thank you so much.
Idzie żona marnotrawna.
Sorry. <laughs> Okay, now I need five minutes to rest. No, I'm kidding. <laughs> Oh.
Tak, przetłumaczę wam. Powiedziała, w razie jakbyście nie zrozumieli, że teraz potrzebuję pięciu minut odpoczynku. W dalszej części programu, jak Ola fizycznie i psychicznie dojdzie do siebie, bo jest strasznie po dwugodzinnym masażu zmęczona, to być może podzieli się z wami swoją opinią na ten temat. Dziwna historia, bo jedziemy na wycieczkę po wiosce jeepem, a nasz pan kierowca, pan przewodnik stwierdził, że on będzie jechał za nami samochodem, więc zastanawiam się, czy atrakcją jest to, że jedziemy jeepem, czy wioska, bo jeep wygląda następująco, żona się pakuje, to ja też wsiadam. Zmieniliśmy środek transportu i kierowcę. Nie wiem, czy będzie cokolwiek słychać, bo na razie urywa łeb. Ale przynajmniej jest, że tak powiem, mechaniczna, wymuszona klimatyzacja. Na razie jedziemy tędy, którędy, co już widzieliśmy, bo tędy dojechaliśmy do tej wypożyczalni jeepów. Co sądzisz na temat tej wycieczki? Jak ona się dalej potoczy?
No, e, podobno jeszcze będziemy płynąć, oprócz tego, że jechać. E, także tak myślę, że się potoczy. Obawiam się też trochę,
Znaczy ja widziałem te łódki, znaczy widziałem je na zdjęciu.
obawiam się też trochę choroby lokomocyjnej.
Może być gigando. A tam za nami jest nasz kierowca. O, jedzie, wycofuje, zawraca, parkuje. Nie wiadomo co robi. A Ola na wszelki wypadek ładuje lokomotyw. Nie wyleczyła cię Ajurweda z lokomocyjnego tego?
Na wszelki wypadek, nie wiem.
Nasz kierowca jednak się dosiadł do jeepa i jedziemy razem, znaczy jeepa, no. Michu, coś tam. Wiecie, ja w żadnym razie jakby nie chcę narzekać, ale yy, wycieczka jest fajna, tylko nie chcę narzekać, ale widzicie teraz telefon jest dokładnie na wysokości mojego wzroku. Obracam wam kamerę i wyglądam przez okno. No dojechaliśmy jeepem do tych, nie wiem, krów, mułów i no po prostu, kurde, wsadzało nas na wóz. Uważam, że to jest bez sensu, skoro można dojść tam na piechotę i to nie jest jakoś wybitnie daleko. Znaczy ogólnie, w ogóle nie wiem, kurde, przecież równie dobrze ten jeep mógł nas tam dowieść, ale dla turystów z Europy wiadomo, że to jest bardziej atrakcyjne i super. No nie, pierdzielę coś takiego. Bo nie chciałem jeździć na mułach, tylko mieliśmy jechać jeepem. I chodzi mi tutaj o muły. Po co w ogóle wsiadaliśmy w takim razie w tego jeepa? Przecież mogło od razu po nas krowy przyjechać. To są stare zabudowania jeszcze. Chyba. A tutaj jest pole ryżu, ryżowe. Na przebitkach pokazuję wam, jak wyglądają z bliska źdźbła ryżu, nasiona. Powiem wam, że takiego mindfucka trochę można dostać, bo zapachy jak na polskiej wsi, a za mną palmy. <laughs> Zapach natury się nigdzie nie różni. Wszędzie jest ten sam. No i teraz ta biedna krowa musiałaby takie krowy jak my podwozić tam pod samą tą górę. My zaraz wsiadamy w łódeczki, ale resztę naszej wycieczki zobaczycie na kanale u Oli. Znaczy na naszym kanale w odcinku czwartkowym, tym wiedzowym.
Z włosami jak widać.
Ale to oczywiście jeszcze nie koniec tego filmu. No dobra, ludziska. To ja wam tylko nadmienię, że tutaj jesteśmy teraz w takiej chatce. Już wam nic nie będę więcej mówił, więcej wam powie Ola na temat tego pola. Tutaj pani już przygotowuje dla nas jedzonko. Czuję ryż i czuję różne inne zapachy. Ale ponieważ tradycyjnie tutaj je się rękoma, dłońmi, to oczywiście musimy najpierw umyć łapiska.
Mhm. Co?
Ubrudziłaś się tutaj.
Ha, ha, ha. O patrz, tam są chusteczki.
Mhm.
<laughs> Podasz?
A resztę zobaczcie Oli, a teraz jem deserek.
Dobre to było.
Mhm.
Ale to drugie też jest dobre.
Ale to smakuje jak taka serowy, jak racuch, jak serowe ciasteczko takie, usmażone na głębokim oleju.
No właśnie, coś mi pasowało. Mhm. Ja.
Mhm.
තව නේ. හ්ම්. කෝස් එකක් නෙමෙයි බව
A lot of it.
Nie mam pojęcia, co to jest, ale ufam człowiekowi, więc...
එළියට හරි ඇවිල්ලා කාලා කියන්නේ නැද්ද මහත්තයා?
Mm. <laughs> Kokosem trochę smakuje.
Mhm. Tak, troszkę kokosowo, no ale bardzo dobre też. I tu jest jeszcze coś oraz siadłe mleko. Tak to przynajmniej. I polewa się czymś w rodzaju miodu. I trzeba mieć nadzieję, że nie będzie się miało sraczki.
A tak się robi y, dach.
Patrzcie, praktycznie w ogóle nie wkłada w to siły.
ඕකේ මේ පොල් අත්ත දෙන්න නම්.
Au! <laughs> Nie.
Nie?
Ja umiem tylko tak.
යා.
Almost. No widzicie, co fach w ręku, to fach w ręku jednak, nie?
අඹර කුරාකන් කළුවේ අඹර කුරාකන්.
Cześć. Cześć, mordo. Cześć, mordo. Cześć. Cześć. Cześć, mordo. Ola się dzisiaj ewidentnie wczuła w nagrywanie lifestyle'u, więc no za bardzo chyba mnie trochę wydymała, nie? Znowu wspomnienia wracają, bo wracamy tuk-tukiem z tego, z obiadku.
A tu ludzie płyną jeszcze na
Jak tam żona?
trzęsie, ale dobrze. Jest okej.
Jak tam twój lokomotiv?
Ewidentnie działa.
Bo jeszcze chciałem też wspomnieć, że Ola brała lokomotiv przed rejsem katamaranem, <laughs> żeby nie mieć choroby morskiej.
Tak było.
Płynęliście z nami, nie? Nie wiem, czy widzicie, tu jest w tych krzokach słoń. Dwa chyba nawet, nie?
Mhm.
To nie była trąba, to był bąk.
<laughs>
No dobra, tutaj widać trąbę. Ucho. No widzicie słonia, no nie, nie gadajcie, że nie widzicie słonia. Tam jest całe stado, tam jest małe słoniątko i dwa duże słonie. Małe słoniątko przed chwileczką przeszło.
Yeah.
Cool, yes. Watch and protect your mind. This is how your mind works. Se możecie przeczytać, zapauzować i przeczytać. Niestety w drodze do hotelu mocno się rozpadało. Mieliśmy w planach jeszcze zwiedzać tutaj historyczne centrum tej miejscowości. No ale już się zrobiło troszkę późno i troszkę deszczowo, więc przekładamy to na jutro rano. Tak jest, Ola wrzuciła swój nos nie wiadomo czemu, nie wiadomo po co. Nie odmłodniał o piętnaście lat po tym masażu ajurwedyjskim, więc
O, ale świnia.
wiecie, no osiem dych w błoto, nie? A to jest najważ- największe jezioro na Sri Lance. Nazywa się Parakrama Samudra. Parakrama Samudra.
Pierwszy człon jest od króla, a drugi człon znaczy morze.
Dotarliśmy do kolejnego hotelu i jest piekielnie parno i gorąco. Tak, wiem, że nie wierzycie, ale chcieliście wszystko, to macie wszystko. Dobrze, milusińscy, dotarliśmy już do hoteliczku. No i kurde, to musicie zobaczyć. Standardowy rumturek. Tego się też nie spodziewaliśmy. Proszę bardzo, jak tu witają. Chlebem, solą i owocami. Ale najlepsze jest to, że macie informację naklejoną, przyklejoną taśmą klejącą, że gniazdko jest na dole pod szafką nocną. Pokój jest bardzo ładny, są owoce, ale nie wiemy, jak włączyć te światła, dlatego świecimy się taką lampką. A najgorsze jest to, że, że tak powiem, telefon nie wykrywa żadnego Wi-Fi, który by nam się przydało zdecydowanie na tym tutaj, że tak powiem, tu. A to jest, kochani, kibelek. No taki o. A to jest balkonik i jakiś tam ogród. Ale mało mnie to pociesza, bo jakby, sorry, no jakby najbardziej zależy mi na tym, żeby było łóżko i żeby mieć raz dziennie dostęp do normalnego, w miarę normalnego internetu. Chociaż tutaj Wi-Fi trudno nazwać normalnym.
No, bo to działa tak, jakbyście się, nie wiem, przekopywali przez ruchome piaski, a nie surfowali po internecie, nie? Wczoraj znowu się zapomniałem z wami pożegnać. Znaczy nie zapomniałem, po prostu znowu padliśmy na twarze. A teraz pokazuję wam ważkę, która siedzi u nas na oknie. No i żegnam się z wami z naszego balkoniku. Ola też się żegna, teraz jest w łazience, ale na pewno się z wami żegna. No i cóż, do zobaczenia za tydzień.